Kiedy Marek i ja zdecydowaliśmy się zamieszkać z jego matką na rok czy dwa, żeby odłożyć na wkład własny, wydawało się to praktycznym wyborem. Kończyła mi się umowa najmu. Jego praca była bliżej jej domu, a oboje zgodziliśmy się, że to tylko tymczasowe, logiczne, rozsądne, mądre. Przynajmniej tak sobie mówiłam. Krystyna, jego matka, była uprzejma, gdy przyjechaliśmy. Nie przywitała mnie z otwartymi ramionami, ale też się nie skrzywiła. Tylko krótkie, dobrze, że dotarliście, a potem wytłumaczyła, gdzie możemy trzymać nasze rzeczy. Wyczyściła połowę szafy w pokoju gościnnym. W drugiej połowie wciąż wisiały płaszcze, szaliki i sukienki Karoliny w przezroczystych pokrowcach. Niedługo wróci do domu, powiedziała Krystyna rzeczowo. Tylko na jakiś czas. Karolina, starsza siostra Marka, złota córeczka. Spotkałam ją 3 razy, zanim się wprowadziliśmy. Zawsze uprzejma, zawsze uśmiechnięta, zawsze rzucająca jakąś zawoalowaną uwagę, którą rozumiałam dopiero godziny później. Pracowała w komunikacji i to było widać. Słowa jak igły w atłasowym opakowaniu. Wychodzi za mąż na wiosnę, powiedziała Krystyna, nakrywając do stołu pierwszego wieczoru. Więc będzie tu do tego czasu. Organizują ślub za granicą. Marek mnie ostrzegał. Ale nie zdawałam sobie sprawy, że tu oznacza pod tym samym dachem. Kiedy Karolina weszła przez drzwi tydzień później z torbą przewieszoną przez ramię i walizką na kółkach, spojrzała prosto na mnie i uśmiechnęła się, jakbym była lokatorem, który za długo się zatrzymał. Och, wciąż tu jesteś. Mieszkam tu teraz, odpowiedziałam, uśmiechając się. Tymczasowo, prawda? Tymczasowo. Wprowadziła się z powrotem do swojego starego pokoju, większego z dwóch gościnnych, i widziałam po tym, jak Krystyna pomagała jej się rozpakować, że to był jej dom w duchu, nie tylko z nazwy. Na początku starałam się być ustępliwa. Oferowałam gotowanie kilka razy w tygodniu, załatwiałam drobne sprawy po drodze do domu, odbierałam pranie z pralni dla Krystyny bez pytania. Mówiłam sobie, że to część bycia w rodzinie, nawet jeśli technicznie byłam tylko synową. Nie trwało długo, zanim granice się zatarły. Pewnego środowego wieczoru zrobiłam kurczaka z pieczonymi batatami i sałatką z jarmużu. Karolina spróbowała jednego kęsa i powiedziała: dodałaś cytrynę do sosu. Tylko trochę. Upuściła widelec. Mam alergię. Wiesz o tym, prawda? Nie wiedziałam. Powiedziałam szybko. Bardzo przepraszam. Mogę ci zrobić coś innego. Nie, w porządku. Po prostu zjem płatki. Zostawiła talerz nietknięty i demonstracyjnie zjadła miskę musli przy kuchennej wyspie, podczas gdy Krystyna westchnęła i mruknęła coś o tym, że niektórzy nie zwracają uwagi na szczegóły.
Następnego dnia Krystyna zapytała, czy mogłabym może przygotowywać prostsze posiłki. Po prostu Karolina jest pod dużym stresem z powodu ślubu, dodała. Rozumiesz? Jasne, rozumiałam. Wkrótce gotowałam każdego wieczoru, ale tylko to, co lubiła Karolina. Żadnej cebuli, żadnej cytryny, nic ostrego. I mimo to nigdy nie było dobrze. To jest trochę mdłe, mówiła. Albo zawsze tak przypiekasz brzegi? Marek nie wracał do domu większość wieczorów przed 8:00. Kiedy jadł z nami, Karolina milczała, uśmiechała się, jadła pół porcji i chwaliła mój sos. Naprawdę ci się dziś udało, mówiła słodko. Może wreszcie łapiesz, o co chodzi. Nigdy nie mogłam mu powiedzieć, jak było, gdy go nie było. Brzmiało to małostkowo, gdy mówiłam to na głos, jakbym marudziła, jakbym nie mogła poradzić sobie z silną osobowością. Więc dalej się uśmiechałam. Dalej gotowałam. Ale zaczęłam znikać w tym domu. Pewnego wieczoru wróciłam późno z pracy. Zostałam, żeby pomóc współpracownikowi z terminem. Napisałam do Marka, że wrócę przed 7:00. Kiedy weszłam, Karolina i Krystyna jadły jedzenie na wynos w salonie, oglądając coś na Netflixie. Cześć, powiedziałam, zdejmując buty. Co na kolację? Karolina podniosła wzrok. Myślałyśmy, że jesz w pracy. Mówiłam, że wrócę przed 7:00? Och, wzruszyła ramionami. Przepraszam, w lodówce jest jeszcze pudełko Marka. Nie tknęłam. Stałam w kuchni, patrząc na pojedyncze pudełko z jego imieniem napisanym na wierzchu. Reszta zniknęła. Wyrzucona lub zjedzona, nie wiedziałam. Kiedy wyciągnęłam pojemnik z zupą z tyłu lodówki, tą, którą zrobiłam 3 noce temu, Karolina zawołała. To było właściwie moje, ale jeśli naprawdę jesteś głodna. Nie jadłam tego wieczoru. Następnego dnia powiedziałam Markowi, że czuję się trochę nieswojo. Pocałował mnie w czoło i powiedział: może po prostu potrzebujesz odpoczynku. Próbowałam. Naprawdę próbowałam. Ale każda drobnostka stawała się kolejnym sposobem przypominania mi, że nie należę do tego miejsca. Moje pranie było wyjmowane z pralki przed zakończeniem cyklu, mój detergent pożyczany, moje notatki na lodówce zdejmowane i zastępowane listami zadań ślubnych Karoliny. Kiedy zapytałam, czy mogę zorganizować małą kolację z 2 przyjaciółkami, Krystyna powiedziała: to nie jest odpowiedni czas. Tyle się dzieje w związku ze ślubem. A jednak za każdym razem, gdy Karolina miała kogoś u siebie, byłam proszona o nakrycie stołu, oferowanie wina, sprzątanie talerzy. Nikt mi nie kazał, ale nikt inny się też nie ruszał. Marek pozostawał nieświadomy. Kiedy wspomniałam, że Karolina wydaje się być wobec mnie trochę ostra, zbagatelizował to. Taka po prostu jest, powiedział.
Ma silną osobowość. Pokiwałam głową, przełknęłam gorycz. Co innego mogłam zrobić? Zaczęłam wstawać wcześnie, żeby chodzić na długie spacery, tylko po to, żeby być sama. W pracy zostawałam do późna. W weekendy zgłaszałam się na ochotnika do wszystkiego, co wyciągnie mnie z domu. Marek oczywiście zauważył. Zapytał, czy wszystko w porządku. Powiedziałam, że tak. Kłamałam. Potem przyszedł wieczór, gdy odwiedził nas Bartek. Karolina mówiła o nim bez przerwy, że to prawdziwy mężczyzna, że jego rodzina naprawdę dba o tradycję, że cenią sobie dobre maniery. Byłam zaskoczona, gdy poprosiła mnie o przygotowanie kolacji tego wieczoru, gdy przyszedł. Nie dlatego, że mi ufała, ale dlatego, że nie miała czasu gotować. Rano zrobiła paznokcie, a po południu miała przymiarki sukni. Coś niezbyt ostrego, powiedziała. Bartek ma konserwatywne podniebienie. Zrobiłam pieczony kurczak, pieczone marchewki i sałatkę z fasolki szparagowej. Proste, eleganckie. Nakryłam stół obrusem, który Krystyna lubiła używać dla gości. Wypolerowałam kieliszki do wina, złożyłam płócienne serwetki, zapaliłam nawet dwie świece. Kiedy Bartek przyszedł, przyniósł butelkę wina i uścisnął mi dłoń. Spojrzał mi w oczy i uśmiechnął się. Ty musisz być Anna. Karolina dużo mi o tobie opowiadała. Same dobre rzeczy, mam nadzieję. Zaśmiał się ciepło, życzliwie. Przez moment znowu poczułam się jak człowiek. Usiedliśmy do jedzenia, a raczej oni usiedli. Ja krążyłam, nalewając wino, wynosząc jedzenie, sprzątając puste naczynia w miarę postępu posiłku. Nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nie zaproponował pomocy. Raz Bartek powiedział: mogę ci w czymś pomóc? A Karolina machnęła ręką. Ona lubi być zajęta. Uśmiechnęłam się i powiedziałam: nie przeszkadza mi to. Ale przeszkadzało. Boże, jak bardzo przeszkadzało. Kiedy w końcu usiadłam ze swoim talerzem przy kuchennym blacie, nawet nie przy stole, słyszałam, jak rozmawiają o miejscach ślubu i prezentach. Usłyszałam raz swoje imię, po którym nastąpił cichy chichot Karoliny. Bartek nic nie powiedział, ale spojrzał w moją stronę. Nasze oczy się spotkały. I wtedy wiedziałam, że on to widzi. Naprawdę widzi. Nie wszystko, ale wystarczająco. I po raz pierwszy od tygodni poczułam, jak coś we mnie pęka. Nie gniew, nawet nie smutek, tylko rozpoznanie. Ciche, zmęczone rozpoznanie. Nie powiedziałam nic tego wieczoru. On też nie, ale zegar zaczął tikać. I gdzieś głęboko w środku myślę, że Karolina też to wiedziała.
Minęły 2 tygodnie od wizyty Bartka i nikt o niej więcej nie wspominał. Karolina zachowywała się, jakby wszystko poszło dobrze, co dla niej tak było. Dostała komplementy za wino, znowu pokazała pierścionek i powiedziała Krystynie, że rodzina Bartka była pod wrażeniem tego, jacy jesteśmy eleganccy. Krystyna oczywiście promieniała. Nie pytałam, co myślał Bartek. Nie musiałam. Niewiele powiedział tego wieczoru, ale jego wzrok zatrzymywał się dłużej niż to konieczne, gdy zabierałam naczynia. Kiedy wychodził, powiedział: „Dzięki za kolację, Anno”. I jego głos miał wagę. Coś w nim brzmiało jak przeprosiny, ale potem życie toczyło się dalej, a przynajmniej ta wersja, która rozgrywała się w tym domu. Rozmowy o ślubie nasiliły się. Karolina wydrukowała kolorowe arkusze kalkulacyjne z rozsadzeniem gości i kwiatami. Zaczęła rozmawiać przez FaceTime ze swoją przyszłą teściową w kuchni podczas śniadania, co oznaczało, że musiałam szeptać lub wychodzić, żeby nie przeszkadzać. Moje rzeczy zniknęły z szafki łazienkowej, żeby zrobić miejsce na więcej kosmetyków Karoliny. Moje kapcie zostały przeniesione do pudła w korytarzu. Kurczyłam się. Marek pozostawał Markiem. Słodki, zmęczony, rozkojarzony. Widziałam, jak czasami spoglądał między mną a Karoliną, marszcząc brwi, jakby wyczuwał, że coś jest nie tak, ale nie potrafił tego nazwać. Od czasu do czasu pytał: wszystko w porządku? Uśmiechałam się, całowałam go w policzek i mówiłam: tylko zmęczona. To nie było kłamstwo. Byłam wyczerpana. Nie tylko pracą, ale udawaniem, tym, że każdy gest pomocy był traktowany jako oczekiwany, a każdy wyraz dyskomfortu był przekształcany w niewdzięczność. Potem, pewnego czwartkowego popołudnia, Krystyna zapukała do moich drzwi. Organizujemy kolację w przyszły weekend, powiedziała ze skrzyżowanymi ramionami. Rodzina Bartka chce poznać naszą rodzinę właściwie. Karolina myśli, że lepiej zachować to nieformalne. Bez restauracji i całej tej etykiety. Pokiwałam powoli głową. To miłe. Będzie około 12 osób, może 14. Jego rodzice, bracia, ich żony. Dobrze. Wiem, że jesteś dobra w organizowaniu takich rzeczy, więc liczyłyśmy, że weźmiesz to na siebie. Karolina ma przymiarki przez cały tydzień, a ja będę zajęta wykańczaniem ogrodu. Przerwała, po czym dodała z uśmiechem: Masz prawdziwy talent do takich rzeczy, Anno. Sprawiasz, że ludzie czują się komfortowo. To prawie brzmiało jak komplement. Prawie. Zgodziłam się, bo odmowa nie wchodziła w grę. W następnym tygodniu zrobiłam własne arkusze kalkulacyjne, listy zakupów, harmonogramy przygotowań, opcje dodatków, które można było przygotować wcześniej. Dokładnie wyczyściłam piekarnik, zreorganizowałam spiżarnię i kupiłam półmiski, które nie kłóciły się ze sobą. Karolina ani razu nie zapytała, czy potrzebuje pomocy. Weszła jednak podczas mojego drugiego wieczoru przygotowań i powiedziała: tylko nie przesadzaj, dobrze? To nie konkurs. Nie próbujemy ich zaimponować jakimś pinterestowym rozłożeniem. Nie odpowiedziałam. Po prostu wytarłam blat i dalej pracowałam. Do sobotniego wieczoru dom wyglądał nieskazitelnie. Świece migotały. Serwetki były złożone. Przygotowałam pieczonego łososia z ziołowym masłem, fasolkę szparagową z migdałami, dziką ryż i dużą sałatkę cytrusową, osobnego pieczonego kurczaka dla dzieci, dwa desery, tartę cytrynową i bezglutenowe ciasto czekoladowe, oba od podstaw. O 6:00 zadzwonił dzwonek. Rodzice Bartka weszli pierwsi. Jego matka była wysoka, siwowłosa, z łagodnym, ale oceniającym spojrzeniem. Jego ojciec uścisnął dłoń Marka mocnym chwytem. Bartek wszedł za nimi z butelką wina w ręku. Potem przyszedł jego starszy brat z żoną, młodszy brat i jego ciężarna partnerka. Przywitałam ich, zaoferowałam napoje, wskazałam łazienkę, wzięłam kurtki. Nikt inny się nie ruszył. Krystyna nalała sobie kieliszek białego wina i zaczęła pokazywać matce Bartka układ ogrodu. Karolina odciągnęła Bartka na bok i szepnęła coś, co sprawiło, że uśmiechnął się krótko, ale spojrzał za nią w moją stronę, prawie przepraszająco. Kolacja zaczęła się o 6:45. Obsługiwałam wszystkich. Upewniałam się, że talerze są gorące, dania podawane, dokładki oferowane. Nie siadałam. Nikt mnie o to nie prosił. Ojciec Bartka w końcu zauważył. Nie jesz? Zapytał łagodnie. Za chwilę usiądę, powiedziałam, wymuszając uśmiech. Tylko chcę się upewnić, że wszystko idzie gładko. Krystyna wtrąciła się gładko. Anna zawsze była taka pomocna. Dzięki niej wszystko idzie jak po maśle. Matka Bartka uniosła brew. Ale jesteś rodziną, nie chcesz też cieszyć się posiłkiem? Karolina zaśmiała się lekko.
Anna denerwuje się, jeśli się nie rusza. Prawda, Aniu? Otworzyłam usta, zamknęłam je, tylko pokiwałam głową i weszłam do kuchni. Wycierałam blat, gdy usłyszałam, jak zaczynają wznosić toasty. Krystyna pierwsza, oczywiście dziękując rodzinie Bartka za przybycie, chwaląc piękny związek ich rodzin. Potem wstała Karolina. Trzymała kieliszek wysoko, kołysała się lekko. Jeden kieliszek za dużo, zgadłam i uśmiechnęła się do wszystkich. Chcę tylko podziękować mojemu wspaniałemu narzeczonemu, zaczęła, i jego niesamowitej rodzinie za bycie tu dziś wieczorem. Wszyscy stuknęli się kieliszkami. Potem odwróciła się w stronę drzwi kuchni, w moją stronę. I Anię, dodała z syropowatą ciepłotą. Dziękuję za przygotowanie tego wszystkiego. Dzisiejsze jedzenie było faktycznie jadalne. Widać, że ćwiczyłaś. Śmiech. Uprzejmy. Niezręczny. Moja twarz płonęła. To znaczy, kontynuowała. Wszyscy pamiętamy jej pierwsze próby, prawda? Spojrzała na Krystynę. Te zapiekanki. Krystyna zachichotała. Przeszła długą drogę. Karolina uśmiechnęła się szerzej. Widzicie, nie beznadziejna w końcu. Zamarłam. Nie wiem, jak długo tam stałam, zanim głos Bartka przeciął ciszę w pokoju. Wystarczy. Cisza. Karolina zamrugała. Co? Bartek wstał. Nie mówi się tak do ludzi. Nie przy kolacji. Nigdy. Karolina zarumieniła się. To był żart. Nie, nie był. Krystyna próbowała interweniować. Bartek, kochanie. Nie, powiedział spokojnie, ale stanowczo. To narasta od miesięcy. Obserwowałem, jak ją traktujesz. Zaprosiłem tu moją rodzinę, żeby też to zobaczyli. I teraz zobaczyli. Karolina gapiła się na niego. Co ty mówisz? Bartek zwrócił się do swoich rodziców. Muszę z wami porozmawiać na zewnątrz. Wstali bez wahania. Jego bracia też. Wyszli po prostu tak. 15 minutę później Bartek wrócił sam. Podszedł prosto do Karoliny, oddał jej pierścionek. Nie mogę tego zrobić. Stałam zamrożona w kuchni. Moje ręce drżały. Marek wyglądał na oszołomionego. Krystyna siedziała w ciszy z zaciśniętymi ustami. Bartek rzucił mi ostatnie spojrzenie, nie litościwe, nie smutne, tylko ciche potwierdzenie. Potem wyszedł. Żadnego dramatu, żadnych krzyków, tylko dźwięk zamykających się drzwi. Tej nocy w domu panowała cisza.
Karolina zamknęła się w swoim pokoju. Krystyna wycofała się na górę bez słowa. Marek i ja siedzieliśmy na krawędzi łóżka w naszym małym pokoju, wpatrując się w nicość. Nie wiedziałem, szepnął. Przysięgam na Boga, Anno, nie wiedziałem. Nie powiedziałam ci, przyznałam. Nie naprawdę. Nie wiedziałam jak. Sięgnął po moją dłoń. Musimy się stąd wydostać. Pokiwałam głową. Następnego ranka zadzwonił do pracy, że nie przyjdzie i zaczął szukać mieszkań do wynajęcia. W południe mieliśmy oglądanie. Wieczorem podpisaliśmy umowę. Spakowaliśmy torby, nie czekając na pożegnania. Krystyna patrzyła z progu, ale się nie odezwała. Karolina nie wyszła ze swojego pokoju. Nigdy więcej jej nie zobaczyłam. W ciągu tygodnia Marek i ja byliśmy w małym, dwupokojowym mieszkaniu niedaleko rzeki. Starszy budynek, cienkie ściany, porysowane podłogi, ale było nasze. Przespałam całą noc po raz pierwszy od miesięcy. Gotowałam tylko dla nas dwojga. Znowu się śmiałam. A 3 tygodnie później siedziałam na krawędzi wanny, patrząc na dwie różowe kreski. Zawołałam Marka do łazienki. Patrzył, potem się zaśmiał, potem przyciągnął mnie w ramiona. Dzięki Bogu, że się wydostaliśmy, powiedział. Nasze dziecko nigdy nie postawi nogi w tym domu. Kiedy zadomowiliśmy się w nowym mieszkaniu, cisza była jak uzdrowienie. Nie było stałego napięcia w ścianach, żadnych kroków nad naszymi głowami, żadnych oschłych instrukcji przebranych za życzliwość, tylko Marek, ja i cichy szum lodówki, który sprawiał, że nasze miejsce czuło się żywe w najprostszy sposób. Nie było eleganckie. Kuchnia była mała, dywany zużyte, ale mogłam zostawić kubek kawy na stole i nie znaleźć go przestawionego. Mogłam oddychać. To samo w sobie było luksusem. Marek zaczął wracać wcześniej do domu. Gotowaliśmy razem, więcej rozmawialiśmy. Niektóre wieczory nawet nie rozmawialiśmy. Po prostu współistnieliśmy w tej samej przestrzeni bez presji występu. I powoli zaczęłam znowu czuć się sobą. Nudności zaczęły się około 3 tygodni po przeprowadzce. Najpierw myślałam, że to stres w końcu mnie dogania. Ciało uwalnia to, co trzymało. Ale kiedy to się utrzymywało, wiedziałam. Test to potwierdził. Dwie różowe kreski, jasne jak dzień. Oczy Marka rozbłysły, gdy je zobaczył. Pocałował mnie tak mocno, że zapomniałam się bać. Nikomu nie powiedzieliśmy. Jeszcze nie. To nie była tajemnica. To była ochrona. Ten moment należał do nas. I choć raz chcieliśmy, żeby coś pozostało nietknięte. Ale świat zewnętrzny ma sposób na wciskanie się z powrotem. Zaczęło się od telefonu od kuzyna Marka.
Słyszeliście, co się stało z Karoliną? Zapytał. Marek spojrzał na mnie, potem z powrotem na telefon. Nie, co teraz? Nie pracuje. Nie odbiera też telefonów. Podobno nadal mieszka w domu z mamą. Tak. Według cioci Teresy nie wychodziła z domu od tygodni, a Krystyna traci rozum. Marek podziękował mu, rozłączył się i siedział w ciszy przez długi czas. Nie powiedziałam nic. Nie byłam pewna, co czuć. Litość, satysfakcja, ulga. Głównie nie czułam nic. Minął miesiąc. Dalej pracowałam. Moje ciało zmieniało się w małych, cichych sposób. Trochę zmęczenia, jakaś tkliwość. Marek był bardziej opiekuńczy niż kiedykolwiek. Nigdy nie wspominał o swojej matce. Nigdy nie mówił o Karolinie, aż przyszła koperta. Przyszła pewnego wtorkowego popołudnia zaadresowana do Marka pismem Karoliny. Nie było adresu zwrotnego. Otworzył ją przy kuchennym stole, podczas gdy ja kroiłam marchewki. Wyciągnął pojedynczą kartkę papieru listowego, przeczytał raz, potem drugi, potem podał mi. Było napisane: Marku, nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, czy przepraszam w ogóle coś znaczy w tym momencie, ale piszę, bo muszę. Nie żeby wyjaśniać, nie żeby usprawiedliwiać, tylko żeby przyznać. Byłam okrutna dla Anny. Wiedziałam to i robiłam to mimo wszystko. Myślałam, że jestem zabawna. Myślałam, że chronię coś. Nawet już nie wiem co. Bartek odszedł. Nie odbiera. I nie mogę go winić. Nie oczekuję przebaczenia, ale przepraszam, Karolina. Złożyłam kartkę i położyłam na blacie. Marek nie pytał, co o tym myślę. Po prostu sięgnął po moją dłoń i ścisnął ją. Doceniłam to. 2 tygodnie później zadzwoniła Krystyna. Nie do Marka, do mnie. Patrzyłam na jej imię na ekranie, aż przestało dzwonić. Wiadomość głosowa była krótka. Anno, tu Krystyna. Ja tylko chciałabym porozmawiać. Nie o przeszłości. Po prostu proszę, oddzwoń. Nie oddzwoniłam. Zadzwoniła jeszcze raz następnego dnia. Potem przestała. Była wczesna wiosna, kiedy wpadłam na Bartka. Wychodziłam z gabinetu ginekologa, trzymając płaszcz zapięty przed wiatrem, gdy zobaczyłam go wychodzącego z apteki po drugiej stronie ulicy. Wyglądał tak samo, poważny, zamyślony, ale może trochę starszy, bardziej ugruntowany. Od razu mnie rozpoznał.
Anna. Uśmiechnęłam się. Cześć. Staliśmy na chodniku przez chwilę. Miasto rozmazywało się wokół nas. Gratulacje, powiedział łagodnie. Jego oczy opadły na mój brzuch. Słyszałem. Zaśmiałam się cicho. Małe miasto. Kuzyn Marka i mój brat pracują razem. Wieści się rozchodzą. Pokiwałam głową. Wszystko u ciebie w porządku? Wzruszył ramionami. Dochodzę do siebie. To była dobra decyzja. Nadal boli. Tak. Pauza. Potem dodał. Chciałem ci podziękować. Spojrzałam na niego zdezorientowana. Za co? Za bycie osobą, która pokazała mi, kim naprawdę jest Karolina. Nie sądzę, żebym to zobaczył inaczej. Byłaś pełna gracji. Nie czułam się pełna gracji. Czułam się niewidzialna, zawstydzona, mała, ale tylko pokiwałam głową. Mam nadzieję, że z tobą będzie dobrze. Będzie. Pożegnaliśmy się i poszliśmy każde w swoją stronę. Do lata dom, o którym marzyliśmy z Markiem, w końcu zaczął powstawać. Nie był duży. Dwie sypialnie, małe biuro, skromny ogródek, ale miał być nasz. Spędzałam wieczory szkicując pomysły na pokój dziecięcy, a weekendy przeglądając listy imion dla dzieci. Marek nalegał, żeby sam złożyć łóżeczko. Przyłapałam go pewnej nocy, jak po prostu stał nad nim, patrząc. Nadal nie mogę uwierzyć, że to prawda, szepnął. Ja też nie. Nie mówiliśmy o Krystynie ani Karolinie ponownie, aż do listu. Ten był od Krystyny, odręcznie napisany. 3 strony. Zaczął się sztywno, jakby musiała przypomnieć sobie, jak używać szczerych słów. Podziękowała mi za kochanie Marka. Przeprosiła za swój dystans. Przyznała się do współudziału w zachowaniu Karoliny. Powiedziała, że nie wiedziała, jak puścić kontrolę po stracie męża i zamiast tego kurczowo trzymała się dzieci we wszystkich niewłaściwych sposób. Zapytała, nie błagała, czy rozważylibyśmy pozwolenie jej na spotkanie z dzieckiem, gdy nadejdzie czas. Przeczytałam 2 razy. Potem schowałam do szuflady i nie odpowiedziałam. Jeszcze nie, bo nie byłam gotowa, a może ona też nie. Nasza córka urodziła się w czwartek, pod koniec września, gdy liście zaczęły się zmieniać. Miała na imię Maja. Miała rzęsy Marka i moje usta. Jej dłonie mocno zaciskały się w pięści, nawet we śnie. Marek płakał, gdy ją trzymał. Ja też. Szpital był cichy, spokojny, żadnych odwiedzających, tylko my. Drugiej nocy, gdy Maja w końcu zasnęła między nami, Marek szepnął: Myślisz, że kiedykolwiek znowu z nimi porozmawiamy? Nie odpowiedziałam od razu. Potem powiedziałam: Może, jeśli będzie bezpiecznie. Pokiwał głową.
Powiesz mi, jeśli nie będzie, prawda? Tak. Miałam to na myśli. Kilka miesięcy później zobaczyłam zdjęcie online. Ktoś otagował Karolinę na grupowym zdjęciu z obozu jogi. Wyglądała na chudszą, starszą, ale się uśmiechała. Nie kliknęłam. Nigdy więcej nie zobaczyłam twarzy Krystyny. Ale wysłała kartkę świąteczną tego roku i znowu następnego, zawsze podpisaną. Myślę o was, Krystyna. Nie odpowiedziałam, ale też jej nie zablokowałam. Teraz, lata później, siedzę w naszym salonie, tym, który Marek pomalował na stonowaną zieleń, której przysięgałam, że nie lubię, dopóki nie zobaczyłam jej w świetle dziennym. I patrzę, jak Maja rysuje obrazki na dywanie. Ma 4 lata. Uparta, zabawna, miła. Nie zna historii o tym, jak opuściliśmy tamten dom, o tym, co powiedziała Karolina, co zrobił Bartek, na co pozwoliła Krystyna. Pewnego dnia może się dowie, ale mam nadzieję, że najpierw będzie wiedziała to. Cisza może być przetrwaniem. Życzliwość to nie to samo, co słabość, a rodzina. Rodzina to ludzie, którzy robią miejsce dla twojego głosu, nie tylko twojej obecności. Myślę o tym, co Karolina powiedziała tamtej nocy przy kolacji. Nie jesteś zaproszona. Nie jesteś moją rodziną. Pamiętam, jak to odbijało się echem w pokoju. Jak nikt jej nie powstrzymał. Jak moja klatka piersiowa zacisnęła się, jakbym została spoliczkowana publicznie. A teraz słyszę to inaczej. Nie jako odrzucenie, ale jako uwolnienie. Bo jeśli nie byłam jej rodziną, nie byłam jej nic winna. Ani mojego czasu, ani mojego posłuszeństwa, ani mojego bólu. Tylko ciszę i dystans. I to w końcu wystarczyło.